Witam serdecznie, niedzielnie, krótka koszulka, bo u mnie jakaś fala gorąca, tylko -2 dzisiaj. Błyskawicznie przechodzimy, bo mnóstwo rzeczy się działo, mnóstwo wielkich pięściarsko rzeczy, ale jak zwykle na początek, co tam ewentualnie się zdarzy w przyszłości, o tym co wiemy na pewno, że się zdarzy, to 8 kwietnia w sali, którą boksersko bez dwóch zdań zbudował Tomasz Adamek, czyli Prudential Center w Newarku, powrót Damiana Knyby na gali między innymi, nie między innymi, tylko wystąpi na gali Shakura Stevensona, więc już jest dobrze. Tam też będzie Keyshawn Davis, tam też będzie The Real Big Baby Jared Anderson, także świetna gala, oczywiście się wybieram 8 kwietnia, ale tak mówię, Prudential to jest hala, którą jeśli chodzi o boks, to zbudował Tomasz Adamek. Nie wiem, 10 czy 11 razy tam walczył, mnóstwo razy w każdym razie już Newark to znam tak dobrze jak swoje miasteczko. Nie spodziewam się żadnego top rywala, bo taka była umowa. To jest pierwsza walka Damiana Knyby w barwach top ranku i tutaj żadnych killerów nie będzie i to, że tam jest Jared Anderson może, ale nie musi oznaczać, że panowie za jakiś czas się spotkają. Może, ale nie musi. Rywala nie znamy, tak jak mówię, do 8 kwietnia jeszcze jest sporo, sporo czasu, żeby tego rywala poznać. To tyle, jeśli chodzi o polską część, no bo Szczurka, czyli Kamila Łaszczyka, występ podsumowałem na Twitterze, pisząc, że jeśli to był film, to bardzo dobrze zrealizowany, jeśli nie, to bardzo słabo to wyglądało. Na szczęście te 8 sekund. Charakter Szczurka to nigdy nie było wątpliwości, zadecydowały o tym, że wygrał i to byłoby na tyle. Jeśli chodzi o występ Kamila w tamtym wydarzeniu. I teraz wydarzenia, które są ważne, to znaczy rzeczy, które mogą się zdarzyć, które chciałbym, żeby się zdarzyły. Pierwszy z nich to wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla Oscara de la Hoyi. Ci, którzy pamiętają Oscara de la Hoya z tych ostatnich dziwnych, różnych wyczynów związanych z różnymi zabronionymi substancjami, pończochami i tak dalej, to prawdopodobnie nie wiedzą, że to był jeden z najlepszych pięściarzy, jakich mogliśmy oglądać w ostatnich 25 latach. Golden Boy był genialnym pięściarzem, absolutnie genialnym pięściarzem, który między innymi potrafił walczyć 3-4 razy, czy nawet 5 razy w ciągu jednego roku z killerami. To takie rzeczy to w ogóle dzisiaj tylko na filmach. Także brawa dla Oscara de la Hoya, a brawa dostaje za to, że oficjalnie po raz, nie wiem, 10, ale już teraz głośniej mówi o tym, że chce walki Munguia kontra Gołowkin. Ja również tą walkę bardzo chętnie bym zobaczył. Także jeśli ma się to ziścić w 2023 roku, jak zapowiada szef Golden Boy, To ja jestem w 100% za. Niech to się ziści w 2023 roku, a później to już nie ma sensu, bo Triple G będzie po prostu za stary. Jeśli jesteśmy przy Meksyku, to coraz bardziej prawdopodobne staje się, że walka Canelo Alvareza z Johnem Ryderem odbędzie się właśnie w tym kraju, czyli w Meksyku. Powrót po wielu, wielu latach Canelo Alvareza do Meksyku. Pomysł moim zdaniem znakomity, lepszy niż walka w Anglii. Nie wiem, czy lepszy finansowo dla Matchroom Boxing, natomiast i Eddie Hearna. Natomiast jeśli chodzi o w ogóle historię i wszystko, jakim wyjeżdżał, jak był traktowany Canelo Alvarez, taki o, może coś z niego będzie i tak dalej. W Meksyku przez wiele, wiele lat tak był traktowany. On to wcale nie jest tak, że od początku był uznawany za jakiegoś super killera i wszyscy go w Meksyku kochali. Zupełnie tak nie było. Natomiast teraz jest zupełnie inaczej i atmosfery to sobie nie wyobrażam. Byłem na 6 chyba walkach Canelo i wiem, jaka była atmosfera w Stanach Zjednoczonych. Natomiast jaka będzie w Meksyku, to po prostu aż nie wiem. Zrobić na stadionie, tylko i wyłącznie zrobić na stadionie i koniec, i będzie w ogóle show. Także to są rzeczy, które wiemy, że będą, jeśli chodzi o Knybę, albo mamy nadzieję, że się staną. No, powiem jeszcze o jednej walce, która już jest zapowiedziana 20 maja, ale to przy okazji tego, co się działo w małej sali Madison Square Garden, czyli Hulu Theater. Ale zacznę od piątku, no bo w piątek już zaczęły się mocne bicie, bardzo dobra gala Top Ranku, jedna z lepszych gal w ostatnich 12 miesiącach Top Ranku, bo się działo. Były fajne rzeczy, dobrze się to oglądało, mieszanka wybuchowych nokautów i twardej walki, także naprawdę dobra gala Top Ranku, Telewizja Polska dobrze wybrała. Rzeczywiście dobry wybór, bo to była dobra gala. Zacznę od Richarda Torreza, który podczas walk amatorów wyglądało na to, że ma skończoną karierę i nigdy nie będzie walczył. Jak przeszedł na, pamiętamy ten knockout, kiedy zastanawiano się, po co w ogóle go wysłała reprezentacja USA. Dzisiaj to jest jeden z takich pięściarzy, o których się mówi jako prospekcie, jako takim realnym prospekcie na zrobienie czegoś dużego, może nie Mistrzostwa Świata, ale czegoś dużego w wadze ciężkiej. 5 walk, 5 zwycięstw, wyrwał z butów Bryanta. Natomiast, bo tak walczy, to jest po prostu taki byczek, który idzie do przodu i chce wyrwać cię z butów. To jest pomysł na walkę Richarda Torreza. Natomiast czas chyba, żeby dawać mu pięściarzy, którzy mają jakieś pojęcie, a nie tylko super wyglądają, bo Bryant wyglądał 2 razy lepiej niż Torrez. Natomiast był 10 razy gorszym pięściarzem. I to było bardzo szybko widać, mówię, wyrwany z butów, koniec walki.
Był pewien od początku ten Brian, 37 lat, tak jak mówię, wyglądał super, natomiast to jest wszystko. To co mówimy, mięśnie w boksie nie walczą i zupełnie nie walczyły. Czekam na prawdziwe sprawdziany. To oczywiście było wszystko na gali, Navarrete, aż mi w gardle zasło, takie tempo narzuciłem, ale nie chcę tych vlogów robić za długich, bo to nie są komentarzowe, tylko to trochę są, ale są przede wszystkim informacyjne. Taki jest ich pomysł. Barboza kontra Pedraza. Wyglądało do momentu głównej walki wieczoru, że to będzie najlepsza walka wieczoru. Jak ktoś przegapił ten opis tego, jak walczy Barboza Junior, no to mógł zobaczyć to podczas walki. To nie jest pięściarz, który cię czymś, jakimś pojedynczym uderzeniem zachwyci. To nie jest pięściarz, który cię jakąś pojedynczą kombinacją zachwyci. Natomiast to jest pięściarz, który zawsze zachwycać ciebie będzie przygotowaniem fizycznym i nieustępliwością. Zasłużył na walkę o tytuł mistrza świata, wygrał na punkty zdecydowanie z Pedrazą. Te ostatnie trzy rundy z pewnością zadecydowały o tym. Pedraza już nie miał siły, natomiast nie wiem, trzecią jakąś taki napływ energii dostał w tej walce Barboza, co zwykle dostaje. I tą walkę zdecydowanie wygrał. Czy będzie mistrzem świata? Wątpię, natomiast każdemu, kto jest lepszy od niego, ma większy talent. Po prostu nazwijmy to po imieniu. Kto ma większy talent, każdemu da świetną walkę. I tutaj nic nie dostaniesz za darmo od Barbozy Juniora. Musisz wszystko wywalczyć i o to chodzi, kiedy walczysz o tytuł mistrza świata i wydaje mi się, że tą walkę o tytuł mistrza świata w 100% Barboza zasłużył. No i główna walka wieczoru, Navarrete kontra Wilson. Tutaj typowałem knockout na wykonaniu Navarreta, natomiast w życiu nie przypuszczałem. I tak było. To znaczy, nie tak było, że nie przypuszczałem, ale że był knockout, że walka będzie tak niesamowicie trudna, bo tam od początku mówiłem o tych problemach z wagą, tam było coś nie w porządku, bo na ważeniu w ogóle Navarrete już wyglądał jak gościu, który wyszedł z sali gimnastycznej. Znaczy taki trochę tutaj jakiś zbudowany, ale nic specjalnego, żadnych tam mięśni brzucha na przykład zupełnie nie było widać. Wiemy, mięśnie nie walczą, no ale patrząc na poprzedniego Navarreta, to wyglądał zupełnie inaczej. To jest pierwsza walka dla niego w nowej kategorii wagowej była i do tej wagi się on zupełnie przystosowuje. I to była ta wielka szansa Wilsona, którą patrząc na to, co Wilson przywiózł ze sobą z Australii, w ogóle niesamowitą podróż miał, bo przyjeżdżał do Stanów, musiał wyjechać do Wielkiej Brytanii, jakieś problemy z wizą były, z powrotem musiał wracać. Także w samolocie spędził mnóstwo czasu, natomiast całą tą złość i umiejętności twardziela wyładował. No bo prawda jest taka, tutaj największą kontrowersją jest nie to, jak walka się skończyła, tylko że walka nie skończyła się w czwartej rundzie. 27 sekund przerwy po knockdownie. Wilson 3, 4, 5 ciosów Miota się po ringu, ledwo chodzi właściwie Navarrete. W końcu pada i zajęło sędziemu 27 sekund. Oficjalny protest 27 sekund, żeby wyliczyć i rozpocząć walkę od nowa. Więc tak, oglądałem to chyba, nie wiem, z 5 razy. Tam był moment, kiedy wypadł czy wypluł, to już jest ciężka sprawa zawsze do oceny jednoznacznej ochraniacz. I zwolennicy tezy, że wszystko było ok, mówią, no zobacz, ale przecież wypluł ochraniacz, to musiało zająć czas i tak dalej. I tu jest prawda, bo tutaj sędzia według przepisów mógłby równie dobrze wziąć czas. No bo jak wypada ochraniacz, to bierzesz czas i dać ten czas, doliczyć, nie doliczyć tego czasu do liczenia. Natomiast to jest wszystko kwestia decyzji sędziego. On tego czasu nie wziął, tylko po prostu skumulował to w jedną wielką całość, czyli te 27 sekund to było wkładanie tego, czyszczenie i wkładanie tego ochraniacza plus samo liczenie. Tu protest został wniesiony, niczego nie zmieni. Gwarantuję wam, że niczego nie zmieni. Tu żadnej decyzji o zmianie werdyktu na 100% nie będzie. Będzie jakiś tam nacisk na to, żeby tą walkę może zrobić jeszcze raz, ale też nie szybko, bo wiemy, że czeka Valdez. To jest nieporównywalnie większa walka Navarrete kontra Valdez niż remis, niż rewanż z jakimś Wilsonem. A Wilson pokazał się ze świetnej strony. Jestem pewien, że również tego jestem pewien, że Top Rank zaoferuje mu walki w Stanach Zjednoczonych albo zrobią przy okazji coś w Australii z nim na 100%. To jest pewne, bo zasługuje na to. Natomiast nie ma mowy o żadnych anulowaniu wyników, uznania walki za nie było. Zapomnijcie, jeśli myślicie, że coś takiego się stanie. Te 27 sekund było za długo, ale było w jakiś tam sposób wytłumaczalne. Super walka, naprawdę super walka, super się to oglądało, zmiany wszystkiego, co się działo na ringu, były niesamowite. Widać, że tutaj trzeba, ten pomysł, przechodzę do nowej kategorii, walczę z gościem, który jest wysoko w rankingu, wygrywam i walka z Valdezem był super. Top Rank nie docenił tylko jednej rzeczy, a mianowicie nie Valdeza, tylko Liama Wilsona. Bo ta układanka pasowała, no bo walka o Mistrzostwo Świata, jak zmieniasz kategorie wagowe, to nigdy nie jest dobry pomysł. Bo tak naprawdę nie wiesz, co potrafisz. No ale tutaj Wilson z Australii, co on tam może nam zrobić? Niewiele brakowało, ten pomysł by się rozpadł. I to rozpadłby się nieźle. Ciekawe, że 24 godziny później prawie dokładnie to samo było w walce pań. O tym za chwilę. Brawa dla Navarrete, 8., 9. runda, to już było widać, że to jest ten Navarrete, który się przyzwyczaił po pierwsze do ataku Wilsona i zasięgu Wilsona, a po drugie już chyba wiedział, jak ma walczyć. Ten timing był idealny, walka zakończona w 9. rundzie. Tak jak mówię, super się to oglądało, czekamy na Navarrete kontra Valdez. I teraz w tym tempie, który nie wiem, czy będziecie musieli zwolnić, jak mówię, czy niekoniecznie. Czy da się to jakoś słuchać, powiedzcie mi później. Przechodzimy do gali W Madison Square Garden, w której w głównych rolach wystąpiły dwie panie, jedna i druga walka pania. Tak jak mówię, powiedziałem wam to już wcześniej. Zapowiadałem to już wcześniej, że jeśli dla was powód, że walczą panie, jest powodem, żeby nie oglądać takich zawodniczek jak Baumgardner, Mikaela Mayer, Katie Taylor czy Amanda Serrano, to znaczy, że nie lubicie boksu. To jest prosta sprawa, no bo tym walkom dwóm kompletnie nic nie można było zarzucić. Te dwie walki były lepsze niż 25 walk w wykonaniu panów, które widziałem, i to na wysokim poziomie. Ale o tym za chwilę, bo zanim o paniach, to powiem o tym pięściarzu, o którym mówiłem w zapowiedzi, czyli człowieku, który rozpoczął karierę od Igrzysk Olimpijskich w reprezentacji Haiti. Myślę o Hitchinsie oczywiście, 25 lat, Mayweather Promotions i Floyd się na niego rzucili, super talent, zupełnie go nie wykorzystywali. On publicznie o tym mówił, nikt w Mayweather Promotions nie lubił tego, że Hitchins mówi to publicznie, że w ogóle się nie bierze pod uwagę, co on trenuje, nikogo to nic nie interesuje, podpisali z nim kontrakt, nie mam walk. Druga walka dla Matchroom Boxing, super, super, absolutnie super. Ja nie będę udawał, że ten Bauza, z którym się bił, co prawda był niepokonany, to 17-0 to jest jakiś killer, natomiast bardzo solidny, 45 w rankingu pięściarz, który wyglądał jak amator w porównaniu do Hitchinsa. Ja nie będę go porównywał do największych w tej kategorii wagowej. Natomiast na pewno mogę powiedzieć, że jest to zawodnik pierwszej dziesiątki światowej. I ten pomysł, to jest, może się okazać, ten pomysł podpisania go, czyli zabrania go z Mayweather Promotions i podpisania kontraktu z Matchroom Boxing może się okazać jednym z najlepszych pomysłów, jakie kiedykolwiek miał Eddie Hearn. Bo tak może być, patrząc na płynność sposobu, w jaki walczy Hitchins, patrząc na niesamowity refleks. Bauza się poczuł dobrze w pierwszej rundzie, trafił jednym ciosem, później bardzo to żałował, bo ten jeden cios, który doszedł, to natychmiast 3 czy 4 poleciały w drugą stronę od Hitchinsa. No przede wszystkim tak, tutaj jest jedna sprawa, czasami chwalimy pięściarzy za to, że mają charakter. Brawo, wytrzymałeś, jakie masz cojones. Natomiast czasami to się zastanawiasz, czy naprawdę ten twój narożnik to chce, że ci skończyć karierę, czy może jest jakiś pomysł, może cię nie lubią w ogóle. No bo prawda jest taka, że tą walkę trzeba było przerwać w siódmej rundzie. To już, no nie wiem, to już na siłę. Dla mnie w czwartej to trzeba było przerwać, bo tutaj nic się nie mogło zdarzyć, bo to był target practice, czyli strzelanie do nieruchomego celu, bo taka różnica szybkości i celności zadawanych ciosów było. Prawie do nieruchomego celu.
Bauza istniał tylko dlatego, że od czasu do czasu na 15 ciosów oddawał jeden i sędzia ringowy mówił, nie, to on jednak ciągle jeszcze walczy. On nie walczył, on walczył o przetrwanie. Możemy go dzisiaj chwalić za charakter, bo go miał. Bo mógł się przewrócić. Natomiast no, narożnik musi to przerwać. Super, jestem ciekaw dalszych walk Hitchinsa. Niech to będzie ktoś z czołowej piętnastki. Podobno tak. Podobno ma zawalczyć w tym roku jeszcze dwa razy Hitchins. Dwa razy to nie wiem, bo rozumiem, że ten pierwszy raz to nie będzie z nim, z kimś top 15. Natomiast o trzy razy to dla pięściarza mającego 17 zwycięstw, czy 18, 18-0 w tej chwili Hitchins jest, no to nie powinien być żaden problem. W wieku 25 lat walczyć trzy razy z dobrymi rywalami. Natomiast będę oglądał i mogę tylko powtórzyć to, co powtarzam przez ostatni rok. Nie 2023, tylko 2022, że liczba talentów pięściarskich w Stanach Zjednoczonych to jest w ogóle obłęd. Obłęd. Liczba pięściarzy, których warto oglądać, obłęd. No i super dla nas. No i dwie główne walki wieczoru. Tak jak przebiła wszystko, jeśli chodzi o oczekiwania, walka Taylor kontra Serrano 20 maja, nawiasem mówiąc tą powtórkę zobaczymy w Dublinie, zobaczymy jeszcze czy na stadionie, czy w hali, bo to są cały czas te negocjacje finansowe, które się toczą. Tak jak tamta walka przebiła oczekiwania, tak te dwie walki też przebiły oczekiwania. Absolutnie tak. Zacznę od Baumgardner kontra Mekhalit. Francuska wyskoczyła w czerwonej, nigdy tego nie widziałem, a super pomysł, w czerwonej balowej spódnicy. Szła do ringu, a czuła się rewelacyjnie. Pierwszą rundę wygrała bez dwóch zdań, zaskoczyła agresywnością, zawsze agresywną Alycię Baumgardner. Przypomnę, to był tytuł o 5, to była walka o 5 pasów mistrzowskich. Jedna z dwóch, bo obie były po 5 pasów było w staweczce tych pojedynków, natomiast dalej już zaczęły lecieć bombki. Zaczęły lecieć bombki, bo Baumgardner, zapisałem sobie, to dla mnie jest w ogóle chore. Baumgardner, podobnie zresztą jak główna walka wieczoru, czyli Serrano i Cruz, to są zawodniczki, które 70% ciosów biją, to są power punches. Tam nie ma uderzeń przygotowawczych. Tam wszystko ma ci urwać głowę, czy nie wiem, rozwalić wątrobę i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są ciosy, żeby cię zniszczyć. Każdy z nich. Dlatego oglądanie Baumgardner czy Serrano jest obowiązkowe. No bo to jest niemożliwe, żeby to była zła walka. To jest po prostu niemożliwe, no bo one walczą w ten sposób, że się biją. A tutaj jak mamy dwie zawodniczki, które też stwierdzają, że się mogą bić. Natomiast szybko się okazało. Ja mówię, po tej trzeciej rundzie to już było wiadomo, że tylko Baumgardner może tą walkę wygrać. Nie znokautowała swojej rywalki. Przypomnę, to są dwuminutowe rundy. Czyli na przykład jak podaję tą statystykę w tej chwili, że to było 141 do 96 w trafionych ciosach, czy 112, 69 w power punches, to są dwie minutowe rundy. Czyli to było w ciągu 20 minut.
To trzeba też pamiętać, liczba tych ciosów, jakie pada na rundę, to też uwaga dla wszystkich naszych zawodniczek, które walczą, przede wszystkim dla Grzybowej. Grzybowa mówi, że chce tam walczyć z Nicholson. No, Nicholson walczyła na tej gali, niczego specjalnego nie pokazała, natomiast liczba ciosów i power punches. Potwornie, potwornie ważna rzecz. To nie są czasy, a były jeszcze parę lat temu, kiedy boks kobiet składał się z tego, że panie się opukiwały delikatnie. Albo tam dotykały się, tak to ładnie wyglądało. Nie. Te najlepsze pięściarki, one po prostu się biją. Tutaj musisz się bić. Tutaj uderzanie ciosów ala boks amatorski trafiłam i fajnie, może ktoś to zaliczy. Nie, nikt tego nie zaliczy. Wszyscy patrzą na power punches. Alicja Baumgardner wygrała tą walkę. Zdecydowanie brawa dla francuskiej, nokautu nie było. Do tego wrzuciła na koniec, że kobiety potrafią wszystko, bo właśnie dzisiaj zaczął mi się okres. Ktoś tam mi napisał, że wolałbym tego faktu nie wiedzieć. To normalna rzecz, fizjologiczna chyba, nie? A dlaczego nie? Chciała powiedzieć, to powiedziała. Nie mam z tym żadnego, żadnego problemu. Nic co ludzkie nie jest nam obce. Znacie to powiedzenie? Jak nie, no to znacie od tej pory prawa dla Baumgardner. Ona mówi jedno, ja chcę walczyć z Katie Taylor. No z Katie Taylor jeszcze nie powalczy, bo ona ma dosyć taką solidną walkę 20 maja, o tym za chwilę, ale niewiele brakowało, by tego 20 maja w ogóle nie było. 20 maja to oczywiście walka zaplanowana, reklamy DAZN i Matchroom Boxing już były gotowe, leciały 60 sekund po zakończeniu walki Cruz kontra Amanda Serrano. Natomiast no tutaj ktoś Cruz o tym nie powiedział, że te reklamy są już przygotowane, bo tutaj dla mnie niewyraźne, ale pewne zwycięstwo, bo ja napisałem na Twitterze, że ku mojemu zaskoczeniu jeden z sędziów dał remis. Ktoś do mnie napisał, że to była walka bliska remisu. Niekoniecznie, bo nawet jeśli punktujesz 96-94, natomiast ja punktowałem punkt wyżej dla Serrano i punkt mniej dla Cruz. I to jest walka bliska, no to jest różnica między walką bliską a walką remisową, bo nawet dając wszystkie takie rundy na pograniczu, dając Cruz, meksykańskiej mistrzyni świata mającej pas WBC jedyny, który brakował Amandzie Serrano, do tego, żeby zostać pierwszą portorykańską mistrzynią świata, nawet jakby dawać te wszystkie na pograniczu rundy Cruz, to i tak jest 96-94 Serrano. W każdą stronę. Także tutaj miejsca na remis nie było. Część tej punktacji była 98-92, to był śmiech. To chyba coś się komuś pomyliło, bo to na pewno tak nie było. W ogóle Cruz, mówiłem w zapowiedzi, że ona musi się bić. I ona o tym wiedziała, robiła to, co robi najlepiej. Żadna zawodniczka nie trafiła większą liczbą ciosów Serrano niż zrobiła to Cruz. Żadna.
A to jest znak ostrzegawczy dla Amandy Serrano. Amandy Serrano, która zdobyła siódmy pas w siódmej kategorii wagowej. Nie ma pięściarki na świecie, która może to sobie powiedzieć, zjednoczyła wszystkie pasy. Natomiast ta najważniejsza walka była 20 maja, ale niewiele brakowało, bo pierwsze dwie rundy, nie opisując wam walki, ja wrzucę tam za jakiś czas po tym vlogu opis tego, co się tam działo, ten skrót, skróty, które można zobaczyć. Akurat skróty tutaj nie kłamią. Skrót to można zrobić, który wygląda super z maksymalnej walki, kupy. Natomiast nie, ten skrót, ta cała walka wyglądała, jak zobaczycie w skrótach. Dwie pierwsze rundy, później dla Cruz bez dwóch zdań, później rozcięcie, bo to, że widzicie te zdjęcia, gdzie one są takie pokrwawione, to później rozcięta oczywiście była również po tym zderzeniu głowami, była rozcięta również Serrano, ale ta krew to tak się mieszało jednej i drugiej, jakby ktoś im zrobił test i ściągnął, robił im test krwi, to by się zdziwił, bo były jakieś dwie grupy krwi jednocześnie na twarzach, bo tak to wyglądało. Cała walka tak wyglądała i niewiele brakowało, by z tej zapowiedzi nic nie było, bo gdyby Cruz tą walkę wygrała, no to niby można robić tą walkę z Katie Taylor rewanżową w Dublinie, no ale ta walka ma już zupełnie inny wydźwięk, kompletnie inny wydźwięk. Teraz ma wydźwięk nieporównywalnie większy. Dlatego między innymi Conor McGregor się zaoferował, że 500 tysięcy funtów za dodatkową ochronę zapłaci sam, żeby tylko doszło do walki na stadionie, a nie w hali, która mieści tam, nie wiem, 8 tysięcy ludzi w Dublinie. To wszystko 20 maja. Atmosfery też sobie nie wyobrażam. To w ogóle obłęd będzie jeśli chodzi o to, co się będzie działo w Dublinie. Nie wiem, czy to w ogóle tylko na stadionie, no bo jakby ktoś chciałby pójść na salę tam, która mieści 8 tysięcy ludzi, to nie wiem, bilety by się sprzedały w 60 sekund i pewnie kosztowałyby fortunę. Na stadionie da się to zrobić inaczej. Fenomenalna walka w wykonaniu obu pań, wszystkich czterech pań. Wielkie gratulacje i statystyka na koniec. Przypominam, 2-minutowe rundy. Przeciętna liczba ciosów zadawanych przez Erikę Cruz 96 na 2-minutowe rundy. Przeciętna liczba ciosów zadawanych przez Amandę Serrano 95. 96 do 95. 120 sekund runda. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak nie przekonała Was do boksu kobiet walka Katie Taylor i Amanda Serrano lub te dwie walki, które widzieliśmy wczoraj w nocy waszego czasu, późnym wieczorem mojego czasu w Nowym Jorku, to znaczy, że chyba jednak nie jesteście takimi wielkimi fanami boksu, za jaki się uważacie. Pozdrawiam Was serdecznie, miłej niedzieli i do zobaczenia w kanale sportowym już jutro. A jak będzie się coś działo, to wiadomo, na tym samym kanale. Pozdrawiam serdecznie, trzymaneczko.